It's gotta be against the law to look this damn good. Watch out now. 'Cause baby, I feel real good and I wish I would. Watch out now. It's gotta be against the law to look this damn good. Watch out now. Everybody watch out. Watch out now.
Sławek Poros Junior, ojciec, założyciel projektu Śniadanie i Gablota, które właśnie dzisiaj przyszło nam wspólnie zrealizować. Pierwszy raz w tym roku, ale nie jest to pierwszy raz w ogóle. Opowiedz proszę, jak się ta historia, skąd się to wzięło i skąd w ogóle pomysł na śniadanie i samochody w takich miejscach?
No ty powiesz, że od ciebie.
Tak, to prawda.
Ostatnio jak z tobą rozmawiałem, to powiedziałeś, że czujesz się ojcem chrzestnym tego projektu. No i myślę, że słusznie, że jesteś ojcem chrzestnym tego projektu, bowiem Śniadanie Gablota Classic, ten pomysł się zrodził już w zeszłym roku, w połowie zeszłego roku. Myśleliśmy o tym, bowiem widzieliśmy, że gdzieś tam jest potrzeba spotkań takich klasycznych.
No i robimy, Mamy
I robimy. W październiku pierwsze śniadanie w zeszłym roku.
z zeszłego roku, tak.
Sukces?
Tak, zdecydowanie. Przetarcie szlaków, też takie trochę sprawdzenie siebie, jak się ze sobą współpracuje.
Inaczej patrzymy na tą motoryzację, inaczej patrzymy na te nasze grupy odbiorców, na tych naszych uczestników, ale fajnie to się dociera. Myślę, że to połączenie tych dwóch różnych tak naprawdę grup ludzi dobrze działa i my też organizacyjnie chyba się docieramy powoli, to coraz lepiej wygląda.
Tak.
Mamy różne poglądy, różne filozofie, ale chyba to zmierza w dobrym kierunku.
Dla nas, jako dla organizacji tego typu współpracę są bardzo budujące, bo się po prostu też nawzajem uczymy i tak dalej. Dwa słowa.
Słusznie, słusznie, bo wczoraj to przy kolacji powiedziałem, że Youngtimer uczy nas, jak powinna wyglądać selekcja samochodów na takim evencie, czego my nie robimy, nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, bo do nas po prostu przyjeżdżają wszyscy. Do was przyjeżdża jakaś wyselekcjonowana grupa samochodów i tego się od was uczymy. Widzimy, jak to działa. No i chapeau bas. Tam na dole powinny być łódeczki i ludzi tam byśmy zapraszali na takie przejażdżki po jeziorze.
Rejsy po Zegrzu.
Rejsy.
No, jest plan na następny rok.
Lampeczka bezalkoholowego prosecco i taka przejażdżka łódką. No coś cudownego, wspaniałe. Jaki to był w ogóle klimat.
Trzeba planować, trzeba mieć jakąś wizję, trzeba wiedzieć, do czego chcemy zmierzać, jeśli chodzi o ten event. Dwa słowa o czerwcowej edycji 2023.
Frekwencja rewelacyjna, bardzo fajny przekrój samochodów. To mi się podoba. To, na co zwróciłem uwagę, nie wiem, czy ty to wyłapałeś, bardzo dużo gości zagranicznych.
Jesteśmy międzynarodowi.
Jesteśmy międzynarodowi, ale podoba mi się to, że ci międzynarodowi goście też widzą, że w Polsce są eventy, które warto odwiedzać, na których można zobaczyć taką atmosferę jak u nich, więc myślę, że naprawdę fajnie.
Tak, sama impreza ma niesamowity potencjał, miejsce jest genialne w momencie, kiedy jest tutaj po prostu pięknie, jeśli chodzi o pogodę, czyli mamy 25-26 stopni, słoneczko, no to od razu jakby jest wszystko gotowe i wszystko tutaj klika. Mieliśmy w zeszłym roku ten październik, on był taki bardziej trochę angielski, taki trochę deszczowy, można tak powiedzieć, ale rozmawiałem z kilkoma osobami tutaj przy okazji bufetu i wspominali, że to też ma swój urok, że ta jednak jesień taka, ta nasza polska, że to też dobrze wygląda, także
Ładnie powiedziane. Bynajmniej nie uśmiecham się na myśl o tym październiku, ale patrzę sobie na to jezioro, które jest tutaj na dole. Jak to świetnie wygląda, jaki tu jest klimat, jaka tu jest atmosfera. No naprawdę śmieję się sam do siebie cały czas, przechadzając się tutaj, rozmawiając z ludźmi. Pieski, jest wszystko naprawdę.
jest klimacik. Pokazujemy, że można się w takim miejscu spotkać bez tej takiej napinki, bez takiego nadymania się, że tak powiem, na tej zasadzie, że po prostu miłośnicy motoryzacji mogą skorzystać z tego typu miejsc.
Może bardziej, żeby się zrelaksować, że nie muszą myśleć o tym, jak wyglądają, co robią, tylko mogą sobie usiąść przy stoliku spokojnie, zjeść śniadanie, cieszyć się atmosferą, przede wszystkim ludźmi, klimatem, a nie zajmować się tym, jak wyglądają oni, jak wyglądają ich samochody, czy jest dobrze zaparkowany, czy prosto, czy nie.
Bardziej tak.
Came to move, got a fresh haircut and two new shoes. We're here all night like we got nothing to lose. I'm coming out the jacket 'cause we're turning up the heat. I wanna see you clapping when you get up out your seat. It's time to make it happen when we hit these streets. I'm coming in hot and I can't be beat. Watch out now. Baby, watch out now. Watch out. I'm on the move.
Znalazłem, przemieszczając się średnio zamroczony tanim amerykańskim alkoholem przez stan Nebraska. Znalazłem takie pole, na którym starszy dżentelmen około 80 miał mnóstwo pojazdów. Ugadaliśmy się, że sprzeda mi to auto. Auto nie miało silnika, szyb, środka, podłogi. W zasadzie przyjechało do Polski sama skorupa z dokumentami. To, co jest pod maską, to jest silnik od Cadillaca z roku 94, 5,7 litra na wtrysku, około 250 koni. Skrzynia jest czterobiegowa automatyczna, z przodu ma hamulce tarczowe, z tyłu również ma klimatyzację, tempomat, radio z bluetoothem, jest webasto do spania w nocy. No i oczywiście na samej górze jest kanu, który można sobie pośmigać po w Zalewie Zegrzyńskim. Odrestaurowane całkowicie w Polsce. Wszystkie napisy, które na niej widać, wszystkie ozdóbki, dodatki, bagażniki i łódka. Z reguły, kiedy buduje się customy, to są auta typu surferskiego. Najczęściej jest tak zrobione. Ja chciałem zrobić coś innego, więc zrobiłem samochód, który odtwarza samochód z lat powiedzmy 60., jakiejś stanicy górskiej w parku Yellowstone w Colorado, którym jeździło się na polowanie, na wycieczki w góry, na wycieczki łódką po jeziorach i strumieniach górskich. Wszystkie napisy, które widać, były robione we Wrocławiu przez Łukasza Balenko, pozdrawiam, niezwykle utalentowany facet. Cały środek był zrobiony, zegarek są elektroniczne, tapicerka jest zupełnie nowa, są wygłuszenia. No, auto jest tak przygotowane, że można sobie śmigać. Jadąc tutaj mam zamknięte okna, klimatyzacja działa prawdopodobnie lepiej niż ta, którą mam w nowoczesnym aucie. Jest to bardzo, bardzo fajne auto na wyjazdy, a poza tym budzi bardzo pozytywne emocje.
I'm on the move, I'm going up. I'm a man on a mission with no misses, and I'm looking for love. Oh, I'm just looking for love. It's gotta be against the law to look this damn good. 'Cause baby, I feel real good, and I wish I would.
Cześć, jestem Agata i na dzisiejsze śniadanie i gablota przyjechałam tą oto piękną niebieską Testarossą. Jest to Ferrari z 1988 roku w bardzo nietypowej konfiguracji kolorystycznej. Z zewnątrz niebieski azur, a w środku czerwona skóra. Według mojej wiedzy jest to jedyne tego typu połączenie i jedyna niebieska Testarossa w Polsce. Jeśli wiecie o jeszcze jakiejś, z przyjemnością się tego dowiem. A tymczasem bardzo dziękuję organizatorom za przemiłe przedpołudnie nad Zegrzem.
Gotta be against the law to look this damn good, baby. Everybody watch out. Last call for some alcohol. And don't forget to tip. The sun went down, but we still lit. The band's still going, playing all the hits. I can't stop now, too legit to quit. I'm coming out the jacket, 'cause we're turning up the heat. I wanna see you clapping when you get up out your seat. It's time to make it happen when we hit these streets.
Jest to dość specyficzny samochód, wielu ludzi się zastanawia, czemu to jest żółty samochód. No, począwszy od pytań, czy to taksówka, to są troszeczkę bez sensu, bo ma tylko trzy drzwi. Pytają mnie ludzie, czy to jest na przykład samochód typu Follow Me. Otóż nie, to jest Surface Friction Tester. To jest samochód, który służy do testowania przyczepności pasów startowych. Po prostu samochód ma piąte koło pod powierzchnią bagażnika, które służy do sprawdzania przyczepności na pasie startowych, zwłaszcza gdy są trudne warunki pogodowe. Przy pomocy danych zebranych urządzeniem pomiarowym, które są przekazywane w wieży kontrolnej, piloci mogą wymierzyć siłę hamowania przy lądowaniu samolotu. Także no to jest ważny element lotniskowego bezpieczeństwa. Przez to, że jest piąte koło pod podłogą bagażnika, to zawieszenie jest trochę twardsze, bo też jest dostosowane do pasów startowych. Te koło jest przyczepione do tylnej osi i przez to, że jest ta cała instalacja, zbiornik paliwa jest Praktycznie dwa razy mniejszy niż w standardowej 900, to jest 30 litrów. Auto służyło pod koniec swojej kariery na lotnisku Sztokholm-Skavsta, wcześniej służyło w Niigacie w Japonii. I ta firma, której tu jest logo ASFT, to jest firma, która wydzieliła się z Saaba. Saab opracował tą technologię testowania przyczepności, natomiast teraz ta firma dalej istnieje po upadku Saaba, przerabia Volvo, Skody, Volkswageny. To nie jest Saab wyprodukowany w Szwecji w Trollhättan. On miał tą konwersję robioną w Szwecji w ASFT, natomiast to jest Saab, jeden z tych 900 wyprodukowanych przez Valmet w Finlandii.
Now, everybody watch out. Watch out. Hey, baby.
Acura NSX z 1991 roku. W tej konfiguracji wyszło 483 sztuki. Różni się od Hondy tym, że to jest wersja na Stany, kierownica z lewej, no i jest parę modyfikacji, na przykład felgi, które się różnią od stokowych. Wszystkie były w manualu i jeszcze pięciobiegowym, potem doszły wersje z sześciobiegowym, więc to jest ta jedna z wcześniejszych. Produkcja tego samochodu zaczęła się w 90 roku. Ten samochód był składany przez specjalny zespół Hondy, ponieważ podobno składało go 12 pracowników, którzy mieli minimum 10-letni staż w Hondzie. Każdą część składali ręcznie, więc bardzo mały zakład i stawiali na jakość, dlatego tylko ludzie z 10-letnim doświadczeniem mogli to robić. Pierwszy samochód z VTEC-iem, pierwszy samochód z całą aluminiową budą i Ayrton Senna ulepszył ten samochód tak, że jest 50% sztywniejszy od pierwszych projektów. Znany jest z tego, że się świetnie prowadzi właśnie dzięki temu, że to pierwsza współpraca z kierowcą F1, dlatego prowadzenie w tym samochodzie jest świetne. Bez wspomagania, ale prowadzi się jak piórko tak naprawdę.
Move. I'm going up. I'm a man on a mission with no missions, and I'm looking for love. Oh, I'm just looking for love. It's gotta be against the law to look this damn good. Hey, baby, I feel real good, and I wish I would. It's gotta be against the law to look this damn good, baby. Everybody watch out. Everybody watch out. Watch out.
Jesteśmy już po zakończeniu kolejnego śniadania Gablota Classic we współpracy z Youngtimer Warsaw. Cóż możemy powiedzieć?
Wyszło pięknie, bo dopisała nam zarówno pogoda, jak i uczestnicy. Troszeczkę też odrobiliśmy lekcje i trochę więcej aut ustawiliśmy w tym głównym miejscu pod samym pałacem. Jak wyszło, to pewnie zobaczyliście na relacji, albo jeśli byliście tutaj, to również to zobaczyliście na własne oczy. A to są osoby, które bezpośrednio stoją za projektem, który właśnie oglądaliście. Także po kolei wielkie podziękowania. Rafał Pil, Sławek Poros, Mati Górza, Bartek Pietrzak i Szymon Wolny.
I Adam Stanek.
I ja oczywiście nieskromnie. Dzięki za oglądanie. Wpadajcie na spoty nasze, wpadajcie na śniadania, wpadajcie wszędzie.
A na kolejnym klasyku z Youngtimer Warsaw widzimy się już w październiku.
Tak jest. Zapraszam serdecznie.